Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, dajcie łapkę w górę, skomentujcie film. Wyzwanie na dzisiaj to jest yy, podać wynik działania bez kalkulatora, bez kalkula, bez kalkulatora, dobra, nieważne. E, podać wynik działania dwa plus dwa razy dwa. No więc teraz przechodzimy do tematu odcinka, jakim jest Drezdeński Kościół Mariacki. Jak wiecie, ostatnio omawialiśmy sobie Alcatraz, czyli perłę z epoki postępowej, natomiast teraz yy, uświadomiłem sobie, że nie nagrałem jeszcze filmu o Drezdeńskim Kościele Mariackim, czyli perły z epoki e, kolonialnej. Chciałbym nagrać o tym film, e, ponieważ chcę omówić e, wszystkie perły w grze, ponieważ nie ma jeszcze tego na YouTubie polskim, że nagrywam wszystkie perły e, z gry, no i będę pierwszy. No więc dobrze. Rodzaj to jest perła architektury, oczywiście z epoki kolonialnej. Potrzebuje zwykłej ulicy jeden na jeden, nie autostrady. Wielkość pięć na pięć, no czyli taka średnia, ani taka duża, bo ostatnio omawialiśmy sobie Alcatraz, to była dziesięć na siedem, to jest takie pięć na pięć, no czyli taka, taka średnia perła. No i koszt budowy troszkę surowców, bo sto sześćdziesiąt drutu, dwieście dziewięćdziesiąt smoły, trzysta dwadzieścia porcelany, dwieście siedemdziesiąt kawy i dwieście dziesięć papieru. Jak ktoś jest w niższych epokach, to może oczywiście sobie kupić za punkty rozwoju. Drezdeński Kościół Mariacki e, posiada dwie premie, produkcję towarów i zadowolenie, no czyli produkuje e, losowej, e, to, losowe towary z epoki gracza co dwadzieścia cztery godziny i od epoki modernizmu, jak inne perły tego typu, na przykład latarnie z Faros, pro, pro, produkuje dwukrotnie więcej nieprzetworzonych towarów, o których na pewno e, zrobię kiedyś odcinek o przetworzonych i nieprzetworzonych materiałach, e, ale, e, ale muszę się więcej e, dowiedzieć e, o tym, no bo nie chcę robić materiałów e, e, o tym, czego jeszcze nie jestem do końca pewien. Dobra. No i zadowolenie, no czyli e, zadowolenie nam daje. Na poziomie pierwszym wymaga pięćdziesiąt punktów rozwoju, czyli o dziesięć mniej niż Alcatraz, a jest aż dwie, dwie epoki niżej. No więc troszkę mało spadło. Troszkę mało. Daję troszkę potęgi, więc jak ktoś chce potęgę, to może postawić tą perłę, ale daję tylko siedem towarów, czyli mniej, a, e, czyli mniej niż e, dwadzieścia cztery godziny, czyli mniej niż budynek towarowy. Na przykład papiernia z tej epoki by się zmieściło dwie i byśmy mogli dostać jak nie trzy.
Ale tak, dwie się zmieszczą. Możemy dostawić trzecią, jak y, trzecią i zmieszczą się chyba nawet cztery, tylko trzeba, tylko to nie jest tak ułożone Drezdeński Kościół Mariacki, ale myślę, że na, te, na terenie Kościoła Mariackiego by się, by się zmieściło tak z cztery, no i wtedy byśmy mieli e, osiemdziesiąt towarów, a nie siedem, więc bardzo nieopłacalna perła pod towary, pod towary nie opłaca się jej e, stawiać. Natomiast e, widzimy, daje troszkę zadowolenia, ale omawialiśmy sobie poprzednią perłę Alcatraz, jak już mówiłam, i ona daje nam dużo więcej zadowolenia, plus jeszcze fajny bonus w postaci jednostek. No i tutaj z każdym poziomem daje nam więcej tego, aż się kończy na osiemdziesięciu siedmiu towarach. Niby dużo można nieprzetworzonych, no ale, e, no ale potem jest dość duża, e, a to jest perła z epoki kolonialnej, a z modernizmu e, budynki będą. E, no to nie polecam tej perły, albo może tak. Polecam dla tych... E, dobrze. Mm-hmm. Troszkę się zagubiłem. E, dużo surowców kosztuje, a dostaniemy mało. Zwróci się po długim czasie i można dostać więcej surowców z budynków towarowych, więc średnio polecam. No jak ktoś już się uprze, to może postawić, no ale e, no ale e, tak to, to, tak to, to nie polecam. Ja Wam dziękuję, przypominam o zadaniu na dzisiaj, czyli działaniu dwa plus dwa razy dwa. Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, nie pod następnym, tylko pod tym filmem. No i co? Ja Wam dziękuję, zapraszam na kolejny filmy. Mówił mister Kamil. Cześć!